Dzień dobry. Zbliżają się walentynki, zatem porozmawiajmy o tym, czym jest zakochanie z naukowego punktu widzenia.
Zakochanie to złożony proces psychologiczny i biologiczny. Z naukowego punktu widzenia jest to stan emocjonalny, który zachodzi, gdy jesteśmy silnie przyciągani do drugiej osoby. W mózgu aktywują się różne substancje chemiczne, takie jak dopamina, oksytocyna i serotonina, które odpowiadają za uczucie przyjemności, bliskości i szczęścia. Zakochanie może również wpływać na nasze zachowanie, podejmowanie ryzyka i zmieniać postrzeganie świata, co sprawia, że stajemy się bardziej optymistyczni. To wszystko tworzy intensywne przeżycia, które są typowe dla tego stanu. Zakochanie jest wynikiem kilku skomplikowanych mechanizmów biologicznych i psychologicznych. Na poziomie biologicznym główną rolę odgrywają hormony i neuroprzekaźniki, które wpływają na nasze emocje i zachowania. Dopamina na przykład jest związana z uczuciem przyjemności i nagrody, co sprawia, że zakochanie daje nam poczucie euforii i szczęścia. Oksytocyna, znana też jako hormon miłości, wzmacnia poczucie bliskości i zaufania między dwiema osobami, a serotonina może wpływać na nasze samopoczucie i nastrój. Dodatkowo zakochanie ma wpływ na naszą psychikę. W tym stanie ludzie często idealizują obiekt swoich uczuć, co sprawia, że widzą go w lepszym świetle, niż jest w rzeczywistości. To zjawisko, nazywane efektem halo, sprawia, że zakochani koncentrują się głównie na pozytywnych cechach drugiej osoby. Ciekawym aspektem jest także przywiązanie, które rozwija się w długotrwałych związkach. Jest to uczucie oparte na oksytocynie i endorfinach, które zapewniają poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Przywiązanie różni się od początkowego zakochania, które jest bardziej intensywne, ale i krótkotrwałe. Z biologicznego punktu widzenia zakochanie ma również swoje korzyści ewolucyjne. Sprzyja tworzeniu silnych więzi, co jest korzystne dla wychowywania potomstwa. To fascynujące, jak nauka łączy emocje z biologicznymi reakcjami w ciele. Czy myślisz, że rozumienie tych mechanizmów może zmienić sposób postrzegania zakochania?
Tak, myślę, że dogłębne zrozumienie tych mechanizmów zmieni sposób postrzegania zakochania.
Zgadza się. Zrozumienie mechanizmów stojących za zakochaniem może pomóc nam lepiej zrozumieć własne emocje i reakcje w tym stanie. Może to też pomóc w bardziej świadomym podchodzeniu do relacji, z większym zrozumieniem dla siebie i drugiej osoby. Takie podejście może sprawić, że zakochanie stanie się mniej chaotyczne, a bardziej autentyczne i pełne.
Dokładnie i tego należy sobie i wszystkim życzyć. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.